Cześć, witam Was w następnym odcinku jak coś zrobić z Lego. Tak, dzisiaj będziemy robić taki wózek widłowy. Oczywiście wszystkie części, które tu będą, będą nam potrzebne, tego nie będziecie mieli. Tylko czerwone. Czerwone nam takie nie będzie też potrzebne. Ale będzie nam potrzebne te wszystkie klocki. Chociaż trochę zostanie. Ale to z czego? Bierzemy taki i ustawiamy tu w dowolnym miejscu. Tylko nie może być tak. Tylko tak. Tak, żeby prosto było. No. Przyczepiamy tu. Tu. Na górze. Nieważne czy na dole, czy tu, czy po prawej, czy po lewej. Nieważne. I, i bierzemy taki i przyczepiamy właśnie na ten. I teraz koła. Właśnie, żeby tu zostało jedno, tu wolne. No bo oczywiście jak zamontujemy całym, no to drugie koło nie będzie mogło wejść. Z tyłu i z przodu. Proszę. To, i to może stać. Ale żeby się trzymało. Musimy wziąć takie. Oczywiście takich nie będziecie mieli cztery. I tak o. I z drugiej strony to samo, tylko że szarymi. Tak, takimi. I już. I już mamy. Okej. Wiem, że w odcinku na Biguza yy, ten jak to? Yy, było widać moją twarz. A więc
No nie, przygrzewam, stoi, stygnie, żebym mogła do kibla wylać.
I teraz musimy wziąć, będzie trochę trudniej teraz, bo musimy wziąć takie, takie dwa, dwa na jeden, przyczepić je tu, takim samym, by tak samo było. Teraz bierzemy dwa takie, nieważne czy z naklejką, czy bez, ale bierzemy, yy, szukamy i te dwa przyczepiamy tu. Tak, tu. To nie będzie taki wózek widłowy, który będzie podnosił, ale taki inny. Drabina nie będzie potrzebna. Mm.
Co się zamknął? Znaczy no zamknął, no zamknął się sam, ale ja klamkę pociągnąłem w dół, żeby nie trzaskało. No.
Teraz weźmy takie i przyczepiamy je tu. Oczywiście jak zabraknie, to możecie użyć szarego. Tak. I, i co teraz? Teraz musimy wziąć takie dwa. Takie dwa. Przyczepić je tu. I nie dwa, dwa nie. Musimy nie taki, nie takie, nie takie. Pomyliło mi się. Musimy wziąć dwa takie o światełka. Teraz musimy wziąć taki o jeden. Przyczepić go tu. I na tych dwóch przyczepić światełko. To będzie przód i tu światełko na dół. Okej, my. A teraz szybka, albo nie. Wiecie co? Szybki teraz nie. To musicie usunąć.
Chociaż postawcie. Mhm. I tutaj klocek niebieski. I dopiero szybka. Widzicie? Teraz musimy z tyłu zrobić prawie to samo. Czyli bierzemy drugi taki, czyli ten dwa na jeden z, z, z dziurami. Taki o. I stawiamy tak samo z tyłu. Ale to nie wszystko. Nie, nie możemy stawiać takiego samego. Musimy mieć taki. Postawić go tym w dół. Widzicie? Okej. A więc jak już mamy, to teraz wziąć następną szybkę i zrobić tak samo, tylko że z tym. To zamiast światełka. Tutaj stawiamy ten. I teraz bierzemy cztery takie. Ja tu mam już cztery. Ok, i popatrzcie. Stawiamy je tu, tu, tu i tu. Ale jak oznaczyć przód? Jak oznaczyć ten przód? Musimy mieć taki. Wtedy tutaj wkładamy. Proszę, mamy oznaczony przód. Okej. Teraz. Teraz musimy mieć takie dwa. Mhm. Jezu, nie takie. Mm-mm.
Takie. Przyczepić je. Mm, jeśli drugi znajdę, to będzie ok. Dobra. Nie mam drugiego. Trudno. Tak oto musi wyglądać. Teraz musimy dwa takie. Oczywiście biały i szary. Tam, gdzie jest biały, czyli tutaj, z tyłu musimy dać tu biały, a z przodu musimy dać tu szary. Ok. I prawie już gotowy. Widzicie?
No ciekawe, jak mam to osobno zrobić.
Tutaj kierownicę musimy dać. Ok. I teraz musimy dać jakoś dach. Proszę. Ale ludzik, jak wsadzimy go, patrzcie, co się stało. Mhm. Oczywiście to musimy zdejmować. Tylko jedno zdejmę. Okej. A nie, jednak dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Zakrywamy. Już nasz ludzik może jeździć. Drrrr. Wiecie? Widzicie? Tak, w taki łatwy sposób można zrobić sobie taki wózeczek widłowy. Także subskrybujcie, komentujcie, łapy w górę. A ja się z wami żegnam. Cześć i na razie. Pa, pa.